Testy, porady, opinie, forum, społeczność. Skuterowo.com.
Przecudowna pogoda, przecudowny wieczór, przecudowna temperatura 29 stopni, mimo że już zaszło słońce i jest po 21. Pomyślałem sobie, że taka sytuacja zdarza się kilka razy dosłownie w roku w naszym klimacie. Warto to wykorzystać i pojechać na jakąś fajną nocną wyprawę na sprzęcie, który wydaje mi się dosyć ciekawy i którym interesuje się teraz wielu. Wziąłem plecak, do niego oczywiście litr wody, bo jest naprawdę bardzo gorąco. Do tego buty motocyklowe. Oczywiście rękawice, oczywiście kask, no bo bez tego nawet jakby było 50 stopni, no to serdecznie Wam nie radzę jeździć. No i na siebie bluza, bo przyznam szczerze, że dzisiaj pełne uzbrojenie w kurtkę po prostu byłoby niestety przegięcie. I co ważne, nie jadę downtownem. Zaraz Wam pokażę, na czym osiągnę dzisiaj punkty B, C i A. To będzie dłuższa wyprawa i przed każdą dłuższą wyprawą warto sprawdzić nie tylko kwestię tego, ile mamy paliwa, ale również sprawdzić oświetlenie. Mamy kierunki, mamy przednie światło i co najważniejsze, mamy tylny klosz również w pełni działa wraz ze stopem. Jazda bez tylnego oświetlenia, bez działającej tylnej żarówki pozycyjnej jest strasznie ryzykowna i dlatego warto zawsze przed dłuższą podróżą zweryfikować. No, Romet zatankowany. Teraz przemieściłem się kilka kilometrów i jestem w okolicach lotniska w Warszawie, w okolicach Okęcia. Pokażę Wam kilka ciekawych startów. Nie, startów może nie, <laughs> bo to nie jesteśmy z dobrej strony. Kilka lądowań. Jak wiecie, dotarłem tutaj na pewnej 125, która co prawda już w Skuterowo.com gościła podczas wizyty w Romecie. Jest to Romet model Soft 125 i wydaje mi się, że to jest no, jedna chyba z takich ciekawszych propozycji, zwłaszcza jak za tę kasę dosyć niewielką. Powiem wam szczerze, że nie pamiętam, ile on kosztuje, czy bardziej kosztuje 4000, czy 4,5, czy 5, ale to możecie sobie oczywiście bez problemu sprawdzić, ale przepraszam was najmocniej, ale w tej chwili po prostu nie pamiętam. Dlaczego wydaje mi się, że to jest fajny sprzęt? Dlatego, ponieważ Siedzi się tutaj dosyć, dosyć nisko. Tutaj podoba mi się po prostu pozycja za kierownicą, która nie jest wymuszona, która jest dosyć wygodna i jest największym atutem tego sprzętu. I dlatego też właśnie mam taką wizję, żeby pojechać gdzieś nieco dalej, może pod Warszawę, bo bardzo lubię podróżować w nocy sam. I chciałbym, żeby Romet mi potowarzyszył, że tak powiem, w tej podróży. Co mogę wam więcej powiedzieć o tym sprzęcie? Kwestia pierwsza, czyli sama kwestia wygody podróżowania. To wam powiedziałem, że pozycja za kierownicą bardzo mi się podoba, nie jest niczym wymuszona. Jest po prostu fajna, wygodna, komfortowa i być może skłania do tego, żeby jechać gdzieś dalej niż tylko z pracy do domu. Przednie lagi wydają się być dosyć długie i są dosyć dobrze zestrojone, mają dosyć duży zakres pracy. Podczas zjeżdżania czy podjeżdżania pod krawężniki robi się to naprawdę bez bólu pleców. Tylne zawieszenie jeszcze sobie nie wyrobiłem na jego temat zdania i nie odczuwam jakichś negatywnych skutków użytkowania na dystansie kilku kilometrów tego pojazdu, więc zakładam, że jest ok. Zegary to są chyba te same zegary, które zobaczycie w Zetce. Mają jedną taką wadę, że widzicie, podświetlenie nie działa tak jakby w pełni, zarówno jeżeli chodzi o te tarcze, jak i te tarcze. To jest taka po prostu niedoróbka. Zestaw wskaźników. Tutaj irytuje mnie jedna rzecz, mianowicie kierunkowskazy. Nie ma tutaj takiego przycisku klasycznego jak na przykład w skuterach albo generalnie w większości motocykli, w większości wszystkich jednośladów, że wciskając ten klawisz automatycznie przechodzimy do pozycji 0. Nie, tu ręcznie musimy przesunąć się właśnie do tego zera, żeby wyłączyć kierunkowskaz i często bez wyczucia możemy zamiast dać się na zero, przełączyć się na przeciwny kierunek i wtedy inni mogą się trochę na drodze zdziwić. Bak jest dosyć duży, nie tankowałem go co prawda do pełna, ale wydaje mi się na oko, że tutaj 11 litrów spokojnie wejdzie. Lusterka to jest no dosyć spory plus, dobra widoczność, sięgają naprawdę, naprawdę daleko swoim odbiciem. Hamulce, takie moje pierwsze wrażenie jest, że przód i tył są po prostu w zupełności wystarczające, nie są nadzwyczajne, są wystarczające, żadnych przeciwwskazań, że tak powiem, do ich używania nie mam. Jeżeli chodzi o przednią lampę, nie wyjeżdżałem jeszcze za miasto, więc wam nie powiem, jak ona za miastem świeci, ale wydaje się, że będzie ok. Z tyłu mamy ciekawą rzecz taką, że za pozycyjne światła i światła stopu robią tutaj LEDy. Silnik. No, <laughs> Wiadomo, no to nie będzie torpeda. Po pierwsze, że to jest 125, po drugie to jest na gaźniku. Nie pamiętam dokładnych parametrów tego silnika, ale najbardziej obrazowe chyba będzie to, jeżeli powiem, że ten pojazd jedzie 90 km na godzinę licznikowe i ani pół kilometra więcej. Wydaje mi się, że dla właścicieli prawa jazdy kategorii B powinno to wystarczyć w zupełności. Tak samo w zupełności powinno wystarczyć to do jazdy po mieście. Ktoś by mógł nawet powiedzieć, że to jest aż nadto. Wydech brzmi ciekawie, pojazd jest głośny, brzmi rasowo, nie jest za głośny, jest optymalny. Jego wygląd jest dyskusyjny, mi się taka trąbka osobiście podoba. Tak samo podoba mi się tutaj ten uchwyt dla pasażera. Czy o czymś jeszcze zapomniałem? Słuchajcie. Czy coś więcej wam o nim powiem? <laughs> Zależy od tego, jak się będzie sprawować podczas najbliższych kilometrów. No i jeszcze taka ważna informacja, pięciobiegowa skrzynia biegów. Biegi są dosyć krótkie, ale silnik z kolei jest dosyć elastyczny. Maksymalnie kręci się, z tego co pamiętam, do 7000 i przy 7000 pojawiają się nieprzyjemne dosyć wibracje na kierownicy, o dziwo <laughs> na tej manetce. No i te wibracje czuć potem, <coughs> przepraszam, coraz bardziej na całym ciele, również na tyłku. No nic, no to jadę dalej. O! Dostaliśmy blika z pozdrowieniami. Razem z Rometem Soft 125 o 2:00 w nocy zatrzymujemy się właśnie w tej miejscowości. Soft spisuje się dosyć nieźle poza terenem zabudowanym w przypadku takich miejsc, w których nie ma dostępu do praktycznie żadnego oświetlenia oprócz tego, które posiadamy ze sobą wraz ze swoim pojazdem. Jestem zaskoczony, że światła drogowe są tak intensywne i pozwalają w miarę komfortowo podróżować właśnie po takich ustronnych, podmiejskich terenach.
Dlaczego właśnie Puchały wybrałem jako punkt C naszej dzisiejszej wycieczki? Bowiem znajduje się tutaj teren wojskowy, który ciągnie się przez kilka hektarów. Jego teren cały wokół jest usiany właśnie takimi dosyć intensywnie świecącymi latarniami. Jest to pilnie strzeżone terytorium, na którym nic się nie znajduje. Dlatego właśnie to miejsce jest dosyć tajemnicze. Nie znajduje się tutaj nic, oprócz kilku dość wysokich masztów, które nie są oświetlone i nawet nie znajduje się na nich, na tym terenie, na tych masztach, sygnalizacja, która może świadczyć o pewnym niebezpieczeństwie, chociażby dla samolotów. Niektóre maszty tutaj tak na oko mogą mieć nawet 100 metrów. Oczywiście ten teren wygląda lepiej za dnia i z bliższej perspektywy, jednak to jest teren wojskowy i pojawienie się mnie tutaj o tej porze z kamerą myślę, że mogłoby spowodować dość spory niepokój u osób, które tam stacjonują. Po co wojsku są anteny, zapytacie? Może po prostu chcą się komunikować z wojskiem. Otóż nie. To miejsce i te anteny są podejrzewane przez tropicieli stacji numerycznych o